Siemanko widzowie, dziś szybka wycieczka do Kielc. Właśnie byłem u barbera, taki mam layout. Ruszam dalej w Kielce, odpalamy brudną krówkę i jedziemy na zakupy. A zapomniałem powiedzieć, że jadę do Obi, dokupić jeszcze jedną śrubę rzymską, którą znacie z poprzedniego vloga, a potem pokażę wam niespodziankę, więc zostańcie ze mną. A no i jeszcze zanim ruszę, to jedna ważna ciekawostka jest taka, że słuchajcie, jak chodzicie do barbera i macie takiego iPhone'a trzynaście Pro jak ja, starszego dziada, to potem was nie poznaję i nie chcę się odblokować i muszę zdjąć okulary, żeby coś tam tej twarzy widział, więc taka, no są takie właśnie plusy dodatnie i plusy ujemne, no cóż. Także idę po śrubę rzymską. To połapałem się w samochodzie, że audio się nie nagrało. To są moje zakupy, kołeczki, śruba rzymska i haki. Teraz bodajże narzekam na to, że śruba z jednej strony ma oczko, a z drugiej hak, a tamta miała z obu stron oczko, no ale zobaczymy przy montażu. Lecę teraz do kasy, samoobsługowa, pik, pik, pik. trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt osiem, płatność kartą, pik. Proszę, kwit, fakturka, wyjście. No i teraz zapewne opowiadam, że jadę na wycieczkę i to teraz za chwilę tam dojedziemy. Jeszcze mam chwilkę, także zauważcie, jak coś piszczy, będę musiał popracować nad lepszym audio. No dobra, ja dojechałem do celu, także zaraz wam będę pokazywał. Tutaj trwa taka rozbudowa, nie wiem, o co chodzi, będę musiał sprawdzić w necie. A tu już powoli widać cel mojej wycieczki, na którą postanowiłem zabrać was ze sobą. Oto dąb Bartek, najstarsze drzewo w Polsce. Kiedyś zawsze myślałem, że on jest po drugiej stronie ulicy i często obok niego przejeżdżałem, nie wiedząc, że przejeżdżam obok Bartka i myślałem, że to jakąś specjalną wycieczkę trzeba zorganizować. Idziemy, idziemy po schodach bez stabilizacji obrazu. Właśnie to też jest dziwne, że na YouTubie nie działa stabilizacja w iPhone'ie. No ale nie ma co gadać, podziwiajcie. Trochę Bartuś siły nie ma, trzeba na podpórkach go podtrzymywać, ale i tak jest okazały. Tu jest też taka ścieżka edukacyjna, tam gdzie trwa budowa jest też taki park, ale widzę, że on jest teraz odcięty i chyba będą go rozbudować. Ta konstrukcja wygląda całkiem okazale, ale oszukałem was, ten park jest tutaj. Dobra, to pozdrawiam, do następnego vloga!